Witam wszystkich. Dzisiaj chciałem zaprezentować Wam taki fajny przepis. Marynata do mięsa na grilla. Mięsko udo z kurczaka na kefirze. I dosyć prosty przepis, ale bardzo smaczny. Można to będzie usmażyć na grillu albo w piekarniku. I tak zaczniemy przygotowywać marynatę.
Dlatego nam potrzebne właśnie mięso, półtora kilo, kefir, dwie trzy sztuki cebuli, czosnek suszony, papryka wędzona, pomidor suszony, majeranek, liście laurowe, pieprz, sól, ziele angielskie. No i kto ma, to można jeszcze dodać sos sojowy. Najpierw sobie przygotujemy cebulkę. Trzeba to pokroić mniej więcej centymetrowej grubości kuleczka. Teraz jak już wszystkie składniki mamy przygotowane, zaczynamy marynować. Wlewamy całą buteleczkę kefiru do mięsa. Dodajemy pieprz za smakiem. Można dodawać sól, można dodawać uniwersalną przyprawę typu wegeta. Na przykład u mnie teraz właśnie wegeta. Na półtora kilo mięsa mniej więcej dwie łyżki wegety. Liście laurowe sześć siedem sztuk. Dodajemy łyżkę suszonego czosnku.
Papryka wędzona. Można nie żałować, jedną taką łyżkę z górką. Nawet można jeszcze.
Suszone pomidory.
Też damy łyżeczka. Majeranek. Łyżeczkę bądź półtorej. Teraz do tej naszej mieszanki dodajemy ziele angielskie. Też można jego nie żałować. Jest tak osiem dziewięć sztuk. Dodajemy tutaj cebulka. Dodamy jeszcze troszeczkę kolendry.
Kto ma sos sojowy, to można jeszcze dodać dwie łyżki sosu sojowego, ale jak tego nie ma, to, to nie jest krytyczne.
Ja osobiście dodaję, bo mam. Mniej więcej też tak dwie łyżki plus minus.
I teraz zostało to wszystko ładnie tylko wymieszać ręką i pozostawić na sześć osiem godzin, a najlepiej na całą noc do lodówki, żeby to fajnie nasiąkło, fajnie przeszło i fajnie zamarynowało się. Najlepiej takie mięso zamarynować wieczorem i na następny dzień już smażyć. I teraz zostało to wszystko ładnie tylko wymieszać ręką.
O. Wszystkie przyprawy, żeby było wszystko dobrze wymieszane.
A teraz zaczekamy, aniż to się zamarynuje i pójdziemy smażyć. I tak nasze mięsko już zamarynowane, nasadzone na szpikulce i postawione na grilla. Smaży się takie mięso mniej więcej czterdzieści pięćdziesiąt minut.
Taki wygląd ma usmażone mięsko. Bardzo soczyste, aż kapie. Kto będzie gotował, to smacznego.